Jerzy Piasny, witam i zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Bankowego, w którym co banki proponują seniorom, czy mają oni szansę na przykład na kredyt hipoteczny? Czy rodzice mogą podarować swojemu dziecku finansowy prezent? Czy dzieci mogą mieć konto i korzystać z karty kredytowej? Prezentem z okazji pomyślnego ukończenia roku szkolnego, czy też z okazji urodzin nie musi być dla dziecka kolejna gra komputerowa czy płyta z muzyką ulubionego wykonawcy. Dobrym podarunkiem mogą być pieniądze, ale nie trzymane w skarbonce, lecz na koncie w banku. Kieszonkowe wypłacane przelewem na konto. Nastolatek z kartą debetową w portfelu. To już nikogo nie zaskakuje. Banki prześcigają się w ofertach kont dla małoletnich powyżej trzynastego roku życia.
Osoby młode bardzo często decydują o wydatkach, przede wszystkim o tych wydatkach, które rodzice przekazują im lub też przekazują na ich cel, jak nauka języków czy też sporty. To jest bardzo duża y, kwota rocznie wydawana w tej grupie docelowej trzynaście osiemnaście lat. W związku z tym jest to istotny segment klientów.
Wiadomo, jeśli młody klient zwiąże się z bankiem, łatwiej będzie go w przyszłości zachęcić, by założył dorosłe konto, a potem zaoferować mu debety, karty kredytowe, kredyty gotówkowe i hipoteczne.
Jest to już w przyszłości taki wykształcony klient dla banku. Osoba, która umie posługiwać się kartą, umie obsługiwać swój rachunek również w sposób elektroniczny.
Jeszcze całkiem niedawno kieszonkowe otrzymywane od rodziców w najlepszym wypadku lądowało w szkolnej kasie oszczędności. Dziś są dostępne ciekawsze rozwiązania. Dziecku, które ukończyło trzynaście lat, można założyć konto osobiste w banku.
Osoba w wieku od trzynastu do osiemnastu lat nie posiada pełnej zdolności do czynności prawnych. W związku z tym, żeby mogła korzystać z usług bankowych właśnie w zakresie rachunku bankowego, musi niestety przyjść z swoim opiekunem. Najczęściej jest to właśnie jeden z rodziców.
Musimy mieć ze sobą legitymację szkolną albo tymczasowy dowód, jeśli taki posiadamy, albo paszport. I podobnym dokumentem powinien się okazać nasz opiekun, z którym przyszliśmy do banku.
Zakładając dziecku konto, rodzice mogą wyrazić swoje zaufanie, a dziecko zrobi ważny krok w stronę dorosłości.
Dzięki temu, że mając powiedzmy trzynaście piętnaście lat, posiadamy konto, Daje nam ono samodzielność i niezależność. To tak naprawdę my regulujemy nasze wydatki.
Występują dwie odmiany kont dla osób małoletnich: samodzielne, w przypadku których dziecko jest posiadaczem rachunku i jego pełnym dysponentem, oraz subkonto połączone z rachunkiem rodziców. Tak jest w Banku Polskiej Spółdzielczości oraz w Getin Banku.
Jest to wygodny i bezpieczny sposób na to, aby dziecko dysponowało swoimi pieniędzmi.
Jest taka, takie określenie jak zwykły zarząd i wtedy rodzice mogą do wysokości zwykłego zarządu dysponować tymi środkami. Nasz bank ustalił poziom tego, tej kwoty na wysokości, w wysokości tysiąc pięćset złotych.
Dziecko posiadające własne konto w banku może samodzielnie korzystać z rachunku i wykonywać przelewy. Może także otrzymywać kartę do rachunku służącą do płatności w sklepie i wypłat z bankomatu.
O ilości wypłacanej gotówki decyduje dziecko, ponieważ to ono jest posiadaczem rachunku. Natomiast na prośbę rodzica po rozmowach, konsultacjach zawsze mogą dojść do wniosku, że ten limit trzeba zmniejszyć lub też zwiększyć, jeżeli się okaże, że wydatki dziecka są większe.
O atrakcyjności konta osobistego w przypadku najmłodszych decydować może oryginalna karta płatnicza.
Młodzi klienci mogą skorzystać ze specjalnej oferty, tak zwanej mojej karty I N G. Oznacza to, iż mogą sobie wybrać indywidualny wizerunek, który umieszczą na takiej karcie. Może to być ich zdjęcie, nie wiem, przyjaciół, zdjęcie z wakacji, zdjęcie pupila. Mogą również skorzystać z gotowych wzorów.
Rodzice mogą być pełnomocnikiem dziecka posiadającego rachunek i wtedy w każdej chwili mogą sprawdzić wszystkie wykonywane przez dziecko operacje. Nie mają jednak możliwości ich anulowania, jeśli zostały już wykonane. A oto kilka wybranych ofert kont osobistych dla małoletnich klientów banków. Większość z kont młodzieżowych prowadzonych jest bezpłatnie, ale są wyjątki. Kredyt Bank na przykład pobiera co miesiąc opłatę jeden złoty, a P K O B P za superkonto Grafity aż półtora złotego plus dodatkowo pięćdziesiąt groszy za dostęp przez internet. Na bezpłatny dostęp przez internet mogą natomiast liczyć na przykład posiadacze konta Max w banku B G Z oraz konta z lwem Student w I N G Banku Śląskim. Niestety banki te pobierają opłatę za posiadanie karty w wysokości dwóch złotych. W I N G Banku karta jest bezpłatna tylko wtedy, gdy jej posiadacz dokona transakcji bezgotówkowych za średnio sto złotych miesięcznie. Całkowicie bezpłatne jest jedynie Easy Konto w internetowym mBanku. Spośród prezentowanych banków jedynie P K O B P wymaga systematycznych wpływów na rachunek. Zobaczymy teraz, co o ubankowieniu myśli młodzież.
Ja nie mam konta, jestem za młody jeszcze.
Niestety jeszcze nie posiadam, gdyż moi rodzice są troszeczkę opóźnieni, no i jeszcze stwierdzają, że nie jest mi potrzebne.
Bo od rodziców zależy, bo im łatwiej jest dawać nam kieszonkowe do ręki, niż żeby na konto.
W ogóle to trzeba z rodzicem pójść i moi na przykład też nie mają czasu zbytnio na to. <laughs> Niestety.
Jestem za-, zadowolony, ponieważ mogę mieć swoje pieniądze i je wypłacać kiedy chcę i zbierać ile chcę.
Na razie skarbonka wystarcza, może kiedyś pomyślę.
Pieniądze są gdzieś tam ulokowane i nie mamy do nich jakiegoś dostępu, więc chyba mniej się zużywają.
E, Ale czasami to jest złudne, <laughs> bo jak się płaci jakąś kartą i tak dalej, no to szybciej pieniądze uciekają.
Jak się gotówkę zgubi, to nie ma się jej z powrotem. Jak się zgubi kartę, to można zablokować konto.
Młodzieżowe konto to korzyści nie tylko dla jego posiadacza. Banki w ten sposób zaczynają pozyskiwać klientów na wczesnym etapie ich życia.
Osoba w wieku od trzynastu do osiemnastu lat, czyli w banku traktowana jako ten klient małoletni, w tym momencie jest jakby długofalowym klientem każdego banku.
Z biznesowego punktu widzenia takie rachunki, zważywszy na niskie opłaty, nie są kurą znoszącą złote jajka. Banki traktują je raczej jako długoterminową inwestycję. Banki proponują także dla dzieci karty kredytowe. Do wyboru w zależności od wieku dziecka są obecnie trzy rozwiązania. Karta do rachunku lub subkonta powiązanego z rachunkiem rodziców, karta dodatkowa do posiadanej przez rodziców karty kredytowej oraz karta przedpłacona.
Ciekawą propozycję stanowią karty przedpłacone, Maestro Podarunkowa i Maestro Podróżnik. Aby być ich posiadaczami, nie trzeba mieć rachunku w I N G Banku Śląskim. Kupując kartę w oddziale banku, dorosła osoba wpłaca odpowiednią kwotę na rachunek tej karty i transakcje, które są nią dokonywane, są realizowane do wysokości salda na rachunku, który się tam znajduje.
Z kart przedpłaconych mogą korzystać również dzieci poniżej trzynastego roku życia. Taka karta jest doskonałym rozwiązaniem, gdy dziecko wyjeżdża na wakacje. Wtedy jest to bardziej bezpieczne, bo dziecko nie dostaje pieniędzy do ręki, a jednocześnie rodzice mogą kontrolować wszystkie transakcje dokonywane taką kartą i w miarę potrzeb dofinansować dziecko na wakacjach. Za pomocą karty przedpłaconej oraz kart dodawanych do rachunków młodzieżowych z powodzeniem można dokonywać drobnych zakupów w sklepie. Teraz sprawdzimy, dla jakiego dziecka jaka karta. Dzieci, które nie ukończyły jeszcze trzynastu lat, mogą korzystać tylko z kart przedpłaconych z pieniądzem elektronicznym. Młodzież w wieku od trzynastu do siedemnastu lat może posiadać karty wydawane do rachunków młodzieżowych, a także karty dodatkowe do kart kredytowych rodziców. Osoby, które osiągnęły pełnoletność, mogą korzystać z wszystkich produktów bankowych dla dorosłych, ale aby otrzymać kartę kredytową, muszą posiadać stałe dochody. Uwaga! W przypadku kart dodawanych do kredytówek rodzice muszą rozsądnie dobierać limit dla karty. Dziecko ma bowiem nieograniczony dostęp do gotówki w ramach przyznawanego na karcie limitu. Dla najmłodszych, którzy nie ukończyli jeszcze trzynastu lat, banki mają jeszcze jedną propozycję.
Dziecko może jak najbardziej oszczędzać, ponieważ nasze otwarte konto oszczędnościowe daje możliwość otwarcia go dla małych dzieci. Moja córka ma cztery lata i posiada taki rachunek. Otwiera to wtedy dorosły pełnomocnik, natomiast i on też do osiągnięcia przez dziecko osiemnastego roku życia dysponuje tymi środkami. Natomiast jest to wygodne rozwiązanie, bo na przykład babcie lub inne osoby z rodziny mogą swoje podarunki pieniężne wpłacać na dane, na dany rachunek.
Finansowych prezentów dla dzieci jest coraz więcej. Nie zapominajmy jednak, że trzeba podchodzić do nich z rozwagą, bo zaufanie rodziców może zostać wystawione na próbę. Na szczęście małoletni posiadacze kont póki co nie mogą zaciągać w bankach kredytów.
No tak, z kredytami problemy bywają różne. Jedni martwią się, bo na przykład nie radzą sobie z ich spłatą, inni, bo nie mogą ich w ogóle dostać, albo dostają na gorszych warunkach. Ten drugi problem dotyczy zwłaszcza osób, które ukończyły już swoją działalność zawodową i przechodzą na emeryturę lub rentę. Banki przekonują, że osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia przebywające na emeryturze powinny korzystać z usług bankowych.
W wielu przypadkach jest to dla nich wygodne i bezpieczniejsze niż przechowywanie na przykład gotówki w mieszkaniu czy noszenie przy sobie dużych kwot pieniędzy.
Instytucje finansowe zachęcają zatem do zakładania depozytów oraz kont osobistych, a niektóre nawet tworzą oferty specjalne dla emerytów.
Mogę tu się pochwalić bardzo atrakcyjną ofertą rachunku osobistego, gdzie obniżona jest opłata miesięczna do kwoty dwóch złotych tylko, podniesione jest oprocentowanie na takim rachunku, a ponadto rachunek oferuje również bardzo ciekawy pakiet assistance w ramach, w ramach opłaty abonamentowej.
Pojawiają się też na rynku produkty inwestycyjne, takie jak lokaty strukturyzowane, które nie zamykają furtki dla osób, które kończą siedemdziesiąt pięć lat w trakcie trwania takiej inwestycji.
Jedyny warunek polega na tym, że klient nie może ukończyć siedemdziesiątego piątego roku życia przed przystąpieniem do programu inwestycyjnego.
Oznacza to, że taką lokatę możemy założyć nawet na dzień przed ukończeniem siedemdziesięciu pięciu lat, a skończyć w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat. Banki intensywnie zabiegają o oszczędności osób starszych. Niestety, jeżeli chodzi o udzielanie im kredytów, to często stwarzają problemy.
Inaczej jest rozpatrywana szybka gotówka na małą kwotę, a inaczej na przykład kredyt hipoteczny.
Faktycznie jest tak, że jeżeli chodzi o niewielki kredyt gotówkowy, to osoba starsza posiadająca stałe źródło dochodu w postaci emerytury może dostać taki kredyt po dokonaniu weryfikacji jej sytuacji przez bank. Jeśli chodzi o kredyty hipoteczne, to tutaj wiek jest już o wiele większą przeszkodą, gdyż większość banków udziela takich kredytów do czasu ukończenia siedemdziesiątego piątego roku życia. Gdzie zatem senior powinien udać się po kredyt hipoteczny? Oto banki, w których można zrobić to najłatwiej. W Dom Banku osoba może spłacać kredyt do ukończenia osiemdziesiątego roku życia, a osoba w wieku sześćdziesięciu lat dostanie więc kredyt na maksymalnie dwadzieścia lat. Co ważne, nie ma żadnych wymagań co do minimalnego wkładu własnego. Bank skredytuje nawet sto procent wartości nieruchomości. Jeżeli zależy nam na dłuższym okresie, to potrzebny będzie młodszy współkredytobiorca, który nie musi być spokrewniony z osobą starszą.
W banku Nordea nadal aktualna jest oferta kredytu aż do setnego roku życia. Informacja ta zniknęła jednak ze strony internetowej banku, co może oznaczać, że w rzeczywistości bank nie tak chętnie udziela kredytów starszym osobom. Inną przeszkodą są wysokie wymagania wkładu własnego dla osób starszych. Osoby w wieku od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat muszą posiadać aż sześćdziesiąt procent wartości nieruchomości. Jak było widać, na szczęście są banki, które podchodzą bardziej elastycznie do kredytów hipotecznych, na przykład po siedemdziesiątce. Mam nadzieję, że już niedługo seniorzy będą korzystali ze wszystkich usług bankowych, a banki nie będą widziały tylko klientów młodych. Tego również sobie życzę. Polecam nasz adres mailowy poradnik bankowy małpa t v biznes kropka p l. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.